Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, umówiłem się dzisiaj z Marcinkiem o świcie, nie, nawet wcześniej niż o świcie. No na ryby żeśmy się umówili tam o godzinie 4. No i Marcin do mnie zadzwonił, mówi tam: Sebek, wstałeś? Ja no wstałem i tak dalej. No i wstałem, zjadłem śniadanie, wypiłem kawę kulturalnie, tak jak trzeba. No i mówię, a zerknę sobie na pogodę. No i sobie zerknąłem na pogodę, patrzę, a tam normalnie jakaś takie deszcze takie mają padać dziwne. I no i dzwonię, mówię tak: Marcin, bo tu lać ma chyba i to tak grubo. A Marcin mówi: nie, już jadę, w ogóle wyluzuj, chill, tam będzie dobrze, słuchaj, tam co, my z cukru jesteśmy, kurde, a jacyś małolaci, daj spokój. Ja tam nie wiem, czy widzieliście szorciki u mnie na kanale, ale no, powiem wam, że wyciskałem w domu gacie i skarpety po prostu, jak wróciłem na chatę się przebrać przed robotą. No dawno tak nie zmokłem. Dawno tak nie zmokłem. Marcinek sobie zadowolony pod mostem poniatowskim stał.
Tak, niestety.
W tak zwanym deszczowym cieniu.
A na ciebie padało.
A na nie padało, bo ja stałem pod kolejowym i tam dziury takie tam w tym... Dziurawy most niestety, dziurawy most. Ale ja ogólnie nie o tym, no tak bywa, moi drodzy, no pogody się nie wybiera. Czasami człowiek chce jechać, to jedzie, nie patrzy i potem zdziwiony trochę, no ale trudno. A co wam chciałem pokazać dzisiaj? Aha, tak. Chciałem wam pokazać, bo przyjechała dostawa gum, jaskółek. Jaskółek do Werta od FishB. Tak się prezentują i te jaskółeczki bardzo ładnie poschodziły. Prawdopodobnie albo są niektórym z Was znane, albo się po prostu spodobały. Tak więc dojechała dostawa tych większych i tych mniejszych, proszę bardzo. To są 14 i 19, dobrze mówię?
Dokładnie.
Dokładnie, tak. Marcin mówi, że dokładnie. Tu macie takie okonka. Tu jest taka przezroczysta galaretka z brokatem. No, tu jest taki fajny kolorek naturalny. Ten też jest fajny kolorek naturalny. Różowy, bo niektórzy lubią różowe rzeczy i bordowe koszulki.
Nie wiem, czy mówiłeś, że to są nowe kolory.
A właśnie, które są nowe kolory? Ten?
V13, V12 i V14, czyli pokażę palcem.
No ten to mega. Ten jest mega fajny, taki górę ma taką troszeczkę jak makrelka jakby, z żółtym paseczkiem. To jest ten, tak?
Tak, ten.
No ten
To znaczy to jest identyczny jak ten, tylko tu dodał troszkę.
taki kolor a la koni z celownikiem. Dodał celownik.
Tak, celowniki.
Teraz ta guma wygląda jak taki przerobiony na jaskółkę kanibal, taki klasyczny, biało-czarny.
I trzeci kolor był, też nie pamiętam który.
No tu są trzy. Raz, dwa, trzy.
A no faktycznie, kurczę, a no faktycznie. No i od FishB mamy też główki do werta. Możecie sobie od razu w zestawie kupić taką gumę z główką do werta. I mimo tego, że ja wiem, że te jaskółki są zrobione specjalnie do werta, to ja Was zachęcam, abyście sobie czasami taką jaskółeczkę uzbroili w główkę 5-7 gramów na przykład i popróbowali tak popyrgać ją z podłogi troszeczkę, albo pod wieczór, o zmroku, albo gdzieś tam w nocy na przykład założyć do niej 3-gramową główeczkę, no tam jest oczywiście jakaś zbrojeczka mile widziana i popróbować łowić ją w domu. I też może być bardzo fajnie. Co tam jeszcze, Marcinku, bo przychodziło dzisiaj do nas ciekawego, powiedz mi.
Uzupełniliśmy stany Mepsa bożych kolorów.
O! Bardzo fajnie.
Może pokaż.
Pokazać psa w bożych...
Pewnie, pokaż.
Ja nie wiem, które są...
Po raz 30.
Słuchaj, ja nie wiem, które są Boże kolory, bo ja się nie znam, to skąd ja mam wiedzieć tam.
Wszystkie są boże.
Tak, Boże kolory. No jest tego Mepsa, jest uzupełniony znowu. I... No Meps, no Boże kochany, no.
Meps jak Meps.
Kto tu Mepsa nie widział? No i FLZ też jest uzupełniony, widzę. No i tak się, moi drodzy, no tak się po prostu tu uzupełniamy co jakiś czas w niektórych rzeczach. A, to jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, słuchajcie, bo Piotr robił porządki ogólnie w zamówieniach. No i były tam jakieś takie zamówienia, które były nieopłacone i gdzieś tam zalegały bardzo długo, bardzo długo. No i Piotr, ile tych parząchwi uwolnił?
Parząchwi?
No?
I chyba jedną sztukę parząchwi i imperatory.
Ile?
Dwa.
7 chyba, albo 9.
Chyba 7 albo 9.
Słuchajcie, jest na stanie 7 albo 9 imperatorów wrzuconych na sklep internetowy i jedna parząchwia 240. Po prostu ze starych zamówień zostały wycofane. No wiecie o co chodzi.
To pierwszy, ten lepszy.
No kto pierwszy, ten lepszy oczywiście, że tak. No i tak sobie chodzę, patrzę sobie. O ja pierdzie... A czemu ten? Czemu takie twisterki relaksa wszystkie są tutaj?
No bo już tam się nie mieszczą.
Ja pierdzielę.
Jeszcze mamy...
Tak, kto zamówił takie zajebiste twisterki relaksa?
A to już połowa się sprzedała.
<laughs> Da, już sobie przypomniałem, kto zamówił takie zajebiste twisterki relaksa. Ja. Ale to Gugałek powiedział, Sebek, zamów twisterki relaksa, bo ludzie się pytają, ludzie chcą twisterków relaksa. I tak, także tak. No także są takie.
Jak to nie ma tej parząchwi? Ja powiedziałem, że się...
No przecież dałem ci i ona została puszczona, sprzedana.
A, sprzedana.
Przepraszam, nie ma tej parząchwi. Ona, no, nie, bo tu jakiś...
Natychmiast została sprzedana.
Słuchajcie, bo tu jakiś koleś chodził po sklepie i on usłyszał tej parząchwi i ją kupił. Przepraszam najmocniej. No niestety tak się z parząchwiami dzieje, ale czekamy na dostawę. Powinna być dostawa parząchwi jutro albo pojutrze.
Tak? A to dla Michała zarezerwowana to stoi.
Jutro albo pojutrze, a ja zaraz jadę odebrać koszulki UV antykomarowe. Tak więc powinny jutro być w sprzedaży, miały być dzisiaj wieczorem, ale kolega się opóźnił z transportem, no to tam wiecie, takie tam perypetie, jak to się mówi, ale powinny za moment być. No, a ja się tu jaram, aby jechać znowu na ryby, zaraz szybko. I to jest w ogóle takie mega zabawne, bo jak wcześniej miałem trochę więcej czasu, na przykład taki wolny dzień, to tak, a bym pojechał na te ryby, a tak, a może bym jednak sobie pograł w grę. Tam pykam trochę w te Diablo 4, powiem wam. No teraz to już mniej, ale był taki moment, że tam troszeczkę pograłem. Fajne, nie powiem. Ale dwójka lepsza, tak. A jak człowiek ma do roboty, to wstaje o drugiej w nocy albo trzeciej, tak, o kurde, chyba na ryby pojadę, bo przecież tak mało czasu mam w życiu, bo do pracy muszę iść. O, ja pierdzielę. O, i to tak. No i to tak właśnie tak. No, Gugałek z Adasiem na urlopie, urlopują się, nie wysyłają żadnych zdjęć, więc podejrzewam, że cały czas walą wódę, niestety, piją alkohol. Nie wiem jaki, już nie wnikam, nieważne, ale podejrzewam, że się bardzo źle prowadzą. Nie dają dobrego przykładu wędkarzom. Jestem zawiedziony, wręcz zdruzgotany. Nie tak sobie to wyobrażałem. No miałem nadzieję, że tak, że tutaj błysną trochę. Albo po prostu nie radzą sobie na Mazurach. Może w ten sposób. No ciężko mi powiedzieć. Ani widu, ani słychu nie odzywają się. Słabo to widzę, ale a może się mylę, miejmy nadzieję, że się mylę, że nie jest tak źle. Może po prostu chcą nam taką mega niespodziankę zrobić, że mega turbo połowili, bo słyszałem taką plotkę, że no bo Adaś miał w ogóle zaopatrzyć sklep w Imperatory przed wyjazdem, no ale nie zrobił tego. Dobrze, że Święty Grali chociaż dużo, ale imperatorów nie ma. Ale słyszałem plotkę, że pojechały sample czempionowe.
Czego? Nie mogę powiedzieć. Nie mogę powiedzieć, ale jeśli będą łowne, to na pewno się niedługo dowiecie. Pierdu, pierdu. Tralalala, pogadałem sobie. Moi drodzy, dobra, nie przedłużam. Mam roboty. Nara. Do zobaczenia.
Musisz posprzątać.
Co?
Musisz posprzątać.
A, no dobra, to cześć.